Cześć, witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek możecie znowu zauważyć po tytule, jest to tak jakby ciekawostki, takie wiecie, co się dzieje w maju w moim ogrodzie, ponieważ były, jak wiecie, burze i w ogóle dużo dzikich rzeczy, dzikie węże, takie tam, wiecie, padało, lało wręcz, jeszcze do dzisiaj są kałuże. Ładnie, no na szczęście już się w końcu trochę rozpogodzę, jest godzina gdzieś 18 około, 22 maj, nagrywam znowu odcinek pod rząd i przed chwilą skończyłem nagrywać odcinek z siania arbuza, więc jeśli nie obejrzałeś tego odcinka z siania arbuza, to na końcu pokażę się wam gdzieś w tym miejscu odcinek, ja wam jeszcze na koniec filmiku przypomnę, jeśli nie zapomnę. I to oczywiście też mam jeszcze ten, możecie zobaczyć, jeszcze będzie poprzedni tutaj odcinek z siania arbuza, siania, przepraszam, z sadzenia pomidorów, mamy ich 7, już wspominałem. O, ale ładne słonko wyszło teraz. A dzisiaj zajmiemy się tym, na przykład o mszycach na bubie. Jak ładnie mi zaczyna wschodzić nasza fasolka szparagowa, karłowa i rzodkiewki jak rosną i jakie zasiałem. Zacznijmy może sobie od tego, no i tam jeszcze o czymś innym wam powiem w międzyczasie. Zacznijmy od tego, że mamy słoneczniki. Jak wiadomo, tutaj od razu wam pokażę, słonecznik został wyrwany, ponieważ chcę w tym roku mieć jak największą górę, ten, wiecie, główkę słonecznika. No patrzcie, już biedronki są nawet, 22 maj w końcu, ale są. Patrzcie, o, cyk, jakie przybliżenie. A dobra, słoneczniki tu były gdzieś 3. W tym roku jestem bardzo zaskoczony z tych nasion, ponieważ to jeszcze wam polecę nasiona, pomimo tego, że mi nie zapłacą. Bardzo polecam wam te nasiona, firma Wulegutka, jak dobrze pamiętam. No tak, Wulegutka firma, słonecznik ogrodowy jadalny. Polecam te nasiona, ponieważ w tym roku praktycznie każde nasionko mi zeszło, które zasiałem, a siałem, tak robiłem, jedna dziurka, druga dziurka, trzecia dziurka i po jednym nasionku do dziurki i każde wykiełkowało. Tutaj oczywiście przez przypadek dwa dałem, ale widzicie, nawet każde nasionko wykiełkowało. Mamy taki mały słoneczniczek, tu było więcej, o tu jest jeszcze jeden, było więcej, ale je wyrwałem, ponieważ jak mówiłem, chcę, żeby ładnie się ten system korzeniowy rozwinął. Tutaj zaś słoneczniki dałem dwa, zostawiłem, żeby ładnie, żeby było po prostu dwa przy płotku. Tutaj mamy groszek pachnący ozdobny, wiecie, groszek pachnący, słoneczniki, tu są jeszcze dwa, zostawiłem. Nie wiem, może jednego zostawię, może dwa. Chwila, muszę tu ustać, tutaj jest jeszcze jeden, tam chyba nie wykiełkował i tam jest jeszcze jeden, patrzcie. Tu, o, widzicie? Dobra, więc tak, słoneczniki wam pokazałem, nie są aż za duże, na przykład jak tamten. Tak, to jest słonecznik. To jest słonecznik.
A tam po prostu sam się zasiał, pewnie wcześniej jakoś przetrwał i ładnie rośnie, ale u mnie słoneczniki to są takie innoplanowe, tak to nazwijmy. Mniej ważne. Więc tak, jak dobrze wiecie, też nagrywałem odcinek siania rzodkiewki. Jak widzicie, mamy ich tutaj nawet sporo. Znaczy nawet sporo, to za dużo nie jest, z 30 cm maksymalnie bym wyraził tutaj długość tych rządków mini. W takim oto miejscu, bez nawożenia, bez niczego, tylko przekopana ziemia lekko. Jak widzicie, o, znowu biedronka, widzicie ładnie, dobrze rosną, <laughs> że chodzą. Chwila, nie wiem, czy mi się uda pokazać, o. Ponieważ u mnie jest pełno jak i mrówek jak tutaj, no i pełno mszyc na bubie, ale o tym za chwilę. Zasieliśmy sobie tutaj trzy rządki białej rzodkiewki, nie białej, przepraszam, się mylę, czerwonej rzodkiewki okrągłej, później jest czerwona podłużna opolanka, tam to polanka, opolanka chyba. Później są, to mam zaznaczone kijeczkami, ja to pamiętam z siania, trzy rządki białej rzodkiewki, tu już pamiętam gatunek Afrodyta. Tu jest następne trzy rządki gatunku rzodkiewek sopellodu, biała rzodkiewka, podłużna biała rzodkiewka. I mamy tutaj cztery rządki czarnej rzodkiewki, czyli jak to namiacze, murzynka. Cztery rządki, ponieważ chcę więcej, bo chcę zobaczyć, jak będzie smakować. I wczoraj, czyli 21 maja, czy tam 20 maja, chyba 21 maja wczoraj dosiałem sobie tej cztery rządki marchewki, przepraszam, się mylę ciągle. Cztery rządki rzodkiewki, to już trochę ziemia stwardniała, ale jest jakaś tam miękka. Zasiałem chyba, jak dobrze pamiętam, czerwona okrągła, biała, chwila. Czerwona okrągła, biała okrągła, czerwona podłużna, biała podłużna i czarną później się tutaj dosiewamy, to jeszcze trochę miejsca. I jak widzicie, sieję to tak etapami, czyli to zasiałem na raz, później, żeby mieć różne zbiory, to zasiałem gdzieś tydzień później i poczekam jeszcze tak z 3-4 dni, które będą tutaj wschodzić, zasieję sobie tutaj jeszcze trochę, może do końca nawet, do tego miejsca i będą tak ładnie rosły różnie rzodkiewki. Jeszcze sobie przejdziemy do miejsca tego, oto miejsca, w którym jeszcze wcześniej sialiśmy rzodkiewki niż tam. Tu mamy rzodkiewki, już mówiłem wam, nie muszę wam wspominać, tutaj mamy czerwone, białe, czarną i tutaj dosiałem sobie opolankę. Tak ładnie to się prezentuje na razie. Takie ujęcia spróbuję wam jakoś tam nagrać. Ładne. Trochę chwasty rosną, ale na razie ich nie wyrywam. Przed chwilą podlałem, bo nagrywałem, jak mówiłem, już przed chwilą nagrywałem dopiero odcinek z arbuza siania, no i tutaj przy okazji też podlałem. O, jeszcze zapomniałem o jednym słoneczniku, mamy również tu. Zostawiłem tutaj 4 słoneczniki. I mamy jeszcze słoneczniki kawałeczek dalej. Musimy przejść sobie kawałek dalej. O, tutaj koło śmietników, koło szopy. Mniej słońca tutaj jest, ale po prostu zasiałem, żeby mieć tutaj się... O!
Pokrzywy będę musiał tu wszystko poprzycinać. Mamy tutaj dwa słoneczniki. I tu mamy chyba dwa czy trzy, dwa. Ale będę musiał poprzycinać, bo jak widzicie, wszystko się tu zarasta. O, słoneczniki ładne. Tutaj róża również rośnie. Słoneczko ładnie świeci. O, widać. Tak dużo informacji dzisiaj, pewnie może i dłuższy odcinek, ale wam tak pokażę. O, jeszcze brzoskwinki. Ja się zajmuję ogrodnictwem warzywnym, bo jest też chyba grzybowe i jak się nie mylę sadownictwo, nie sadownictwo, ogrodnictwo sadowe czy coś, ale jeszcze wam pokażę, o, takie ładne brzoskwinki. Też koło mojego ogródka rosną, o widzicie, parę metrów. No tu mamy, o, sobie zacząłem ściółkować ładnie, chwila, o. Ściółkuję sobie to słomą, tak jakby, no nie wiem, czy ściółkuję, nie wiem jak to nazwać. Tutaj jak widać jest pełno, zapach jest okropny, o Boże, <clears throat> nie lubię tego zapachu zbytnio. Zapach jest na pewno wywołany przez pokrzywy, które tutaj dodałem. Możemy wziąć kijka, bo jak ja robię oprysk z pokrzyw, tutaj wrzucam, ale nawet dużo go robię. Możemy to wszystko do papkę przemieszać. Głównie tutaj ziemniaka daję i pokrzywy, żeby było dużo azotu i witamin. Wiecie, tych związków chemicznych, niechemicznych. A słoma jest, żeby aż tak długo nie wyparowało wszystko. O, widzicie jaka papka tu jest. O. No. No i ogólnie tak to się ładnie prezentuje. Przykryte jest. O, cyk. No i tyle z tego, z pokazywania wam kompostu. Będzie jeszcze tam pewnie jakiś osobny odcinek. Dobra, i sobie zacznijmy może... Dobra, zacznijmy od prawej strony ogródka, od której się wchodzi. Czyli truskawki. Jedna się nie przyjęła, najmniejsza, a inne większe się przyjęły. Znaczy w miarę przyjęły, tam niektóre opadnięte liście mają. A to tylko zmiana czasu i pewnie już rosną ładne, zdrowe. 4 sadzoneczki. Czosnek ozdobny, który ma być na kwiat czy coś. Dostałem to od babci, która mieszka tam. Dziękujemy jej za to. Tu mamy pomidorki. Ku mojemu zdziwieniu 22 maj i już mamy ładnego pomidorka. Jednego. To jest pomidor gruntowy, przeznaczony do gruntu, zresztą jak dużo moich innych, to mam mniejsze już. A tu mamy drugiego pomidorka. Więc już po prostu jest fajnie, mamy pomidorki, tu ładnie kwitną. Pomidorki, jeszcze wam pokażę, ujęcia takie ładne. Takie, o, postaram się wam nagrać. O, widzicie, tu, o, tu mamy koktajlówkę, co dobrze kwitnie. Tu mamy tu słoneczniki, więc tak, tu mamy rzodkiewki, jak już wspominałem, ładnie gęsto wykiełkowały. Tu mamy arbuzy, które sialiśmy w ostatnim odcinku, jak już wspominałem. No i tu będziemy coś siać, ale jeszcze zanim pewnie nie wiem, czy zmontowałem, czy nie.
Znaczy jeszcze nie zmontowałem, ale pewnie najpierw wstawię tamten film, a ten na pewno ten, co teraz nagrywam, pewnie wstawię dzień później albo nawet w ten sam dzień. Zobaczę, jak się wrobię z czasem, ponieważ mój program już też tam, wiecie, się nie chcę o ten być posłuszny. Tak samo z pomidorami też pewnie już pierwszy odcinek był. Dobra, mamy arbuziki, kilka tych, tam gdzie są kijki, tyle ile jest kijków, tyle jest arbuzów, możecie sobie obliczyć. No akurat idealnie jak nagrywam odcinek wyszło ładne słoneczko, więc dzięki. <laughs> Są słoneczniki, jak już mówiłem. I tutaj ładnie nam, tutaj dzisiaj sobie trochę pieliłem fasolkę, ale patrzcie, tu mamy fasolkę szparagową, karłową. Ładna. Wszystko kiełkuje, tu mamy takie liście ładne. O, widzicie, taka ładna, się po prostu cieszę z tego. No i dobrze, zrobiłem więcej miejsca. Myślę, że za gęsto nie zasiałem, ani za rzadko. Myślę, że jest po prostu dobrze. Ja dopiero jakieś 50% około skiełkowało, bo jeszcze tutaj jest dużo do wykiełkowania. Proszę, dla Państwa. Jak tutaj ładnie wszystko wygląda. O, już grzmi słychać. I tu fasolka szparagowa na suche ziarno. O, ale słychać jak grzmi. Pomimo tego, że nie widać jakby miało grzmiać, ale słychać mocno, że grzmi. O, pewnie tam grzmi. Ale dobra, to mamy jeszcze groszek ozdobny. Tak szybko pokażę wam rzutowo. No tak jakby rzutowo. I dobra, teraz sobie przejdziemy do sałaty. Chwila, patrzcie. Te krzaki mi wszystko niszczą, ponieważ mi słońce zabierają, które jest dla nas bardzo ważne. O, to jeszcze oset, widzicie, ten nożyk się do wszystkiego przydaje. No, chwila, o. Dobra. I tu przejdziemy sobie do sałaty. To jest to sałata, chwila. Macie światło. Jest to sałata masłowa. W tamtym roku ją zasiałem, to mi wyrosła papryka, z której wziąłem na siew. Po prostu tak dziwnie to wyrosło, po prostu nie da się tego określić słowami, po prostu wbijcie sobie na mój kanał, zobaczcie. Zobaczcie odcinki sprzed 8, 9, tam 10 albo 11, 12 miesięcy, tam stare odcinki. Pierwszy odcinek na moim kanale był gdzieś z tamtego, tutaj był, a gdzieś tam w tamtym rogu była ta papryka, ta niby sałata papryka. I widzicie, sałata jest ładna, duża, po tych deszczach, myślę, tam mrówki jedynie się kopią, ale ładna jest. Myślę, że będzie dobra, możemy nawet posmakować. Jest gorzka, ale da się zjeść. No i więc tak, jak widzicie, o, tu przystawię to trochę. Groszek ładnie w końcu wzrósł się w górę, w siłę. O, te oprzędziki, tam przędziki opuściły go, tak jakby tam groch się nie dał. I poszedł ładnie w górę, szybko wystartował po tych deszczach i widzicie, praktycznie każdy ładnie duży jest, zobaczcie, jaśniutko, to nam dodaje też uroku w ogródku. Patrzcie, tu mamy nasz kwiatek.
Ja sobie teraz żuję, nie wiem, czy to słychać, ale jak coś to wam przepraszam, bo to sobie żuję teraz to. Tą sałatę, o tu macie kolejne. Ładnie robi wiązania chemiczne. <laughs> Tak sobie zażartujmy. No i po prostu jak wam pokażę, tutaj trochę wychodzi za to, ale to nic nie szkodzi. No mogłem tu jeszcze jeden rządek zrobić, ale to co, tu mam jeszcze ten taki czosnek ozdobny. Tu się przywiązuje do wszystkiego, no i tak. Bób zostawię na koniec, bo jest najciekawsza. Mamy tutaj cebulę, dymkę, czy jak coś tam mówi tutaj. Tu mamy cebulę z nasion i tu marchew, której jeszcze zbytnio nie widać. To jest chyba cebula, nie wiem, bo mi znaczy marchew, bo ciężko mi rozpoznać. Zawsze zapomnę, jak marchew wygląda. No to chyba jest tak, to ona. To co za gęsto zasialiśmy, a to nic, będzie chociaż szczypiorek. Czosnek, to mamy dwa rządki, nawet ładnie rośnie. I teraz nie myślcie, że przejdziemy do bubuj, ale to za chwilę. Teraz sobie przejdziemy do kukurydzy jeszcze krótko. Tu mi ładnie wschodzi kukurydza za płotem. Tam też ładnie wschodzi, a to wam już nie pokażę dzisiaj w odcinku. Bardzo zła nowina, jak możecie zauważyć po tytule, czyli bardzo silny, bardzo duży, bardzo duża walka, nie wiem, to bardzo duża ilość mszyc zaczęła funkcjonować na moich warzywach, czyli bubie. Na razie tylko na bubie. Zobaczcie po prostu sobie sami, jak to mniej więcej wygląda. Widzicie, całe czarne. Ale po prostu wszystko praktycznie jest przez mrówki. Bób już chce kwitnąć, zobaczcie. Mamy czarne całe. Dobrze, tu biedronki chodzą. Przez to bób hamuje swój wzrost. No jest niski po prostu w takim okresie. Myślę, że to jest nawet dobrze, że kiełkuje. Ale nie oszukujmy się, po prostu mszycy nie powinno być. To jest bardzo chyba najgorszy z wszystkich szkodników dla mnie. Patrzcie, ładnie kwitnie. Cieszymy się oczywiście, ale jednak się też nie cieszymy, ponieważ mamy mszycę, pełną mszyc. Już sobie robię oczywiście kolejny oprysk z pokrzyw. Ostatnio dałem im taką dawkę, 5 litrów chyba. 5 litrów chyba oprysku z pokrzyw, 5-6 i tam reszta 10-litrowa konewka. Tamta, o taka tam. Dałem około 5-6 litrów z pokrzyw i tam reszta z 10-litrowej tej, tam 4-5 litrów wody. Był aż czarny, czarny ten oprysk, po prostu robił się długo. Długo też czekał na ten. Tutaj mamy cebulę, wiem. Ścisnąłem, żeby soki wyszły i tam mszycę, żeby odstraszyć. Będę oczywiście jeszcze próbował robić w tym roku Opryski z sody oczyszczonej, który bardzo podobno działa, który zabija od razu po jakichś 12 godzinach, gdzieś około po jednym dniu zabija mszyce, czyli oczywiście sobie to wypróbuję. Rok temu próbowałem i to chyba pomogło, nawet tam chyba 50%, nie, jak 60% wyginęło. Znaczy wiecie, praktycznie wszystko, tylko później się znowu odnowiły. W tym roku już nie dam im przejąć mojej plantacji bubu, uprawy bubu, ponieważ w tym roku chcę go sprzedać, tam wiecie. Pozdrawiamy Janusza. <laughs> Mamy klientów różnych tam, znaczy klientów, wiecie. Zawsze ktoś chce coś tam kupić. <laughs> Wiecie, jak to jest. Tu jeszcze wam pokażę. O, koperek. O, macie koperek. Nie wiem, czy to jest koper. Nie, to chyba nie jest koper. A tu jest koperek ładny. Za gęsto nie zasiałem, bo tak jak mówi Kuba R, czy jak on tam ma w Kuba, pisze w komentarzu, że zasiałem za rzadko, ale mi to tam obojętnie, ponieważ ja w tym roku nie chcę sobie aż tak tyle siać kopru, tylko na przykład chcę